No tak, jesteśmy bardzo zadowoleni z emocji, jakie generowaliśmy, bo w zasadzie przez cały sezon coś się działo i świetny Puchar Polski, gdzie wygrał taki nieoczywista drużyna. Na końcu świetne play-offy zakończone naprawdę finałami marzeń. Natomiast to jest jedno, dzisiaj kończymy ten sezon, ale już musimy myśleć o kolejnym, jak jeszcze przyciągnąć naszych kibiców, jak ich zainteresować, żeby to zainteresowanie było coraz większe i ta nasza liga, żeby się rozwijała. Plan jest, żeby bardzo mocno wzmocnić jakość naszych transmisji. I tu nie chodzi mi o telewizyjne, ale również i o pozostałe. I no, także jesteśmy w tym momencie na etapie negocjacji. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i tak naprawdę wygranymi będą nasi kibice. No tak, to na pewno będzie kolejny krok do przodu, jak polskie drużyny przyzwoicie zaprezentują się w Europie, to też wyślemy sygnał na zewnątrz, że coś dobrego się tu dzieje, więc bardzo na nich liczymy. Jest też rzeczywiście nowy program odnośnie motywacji finansowej dla klubów, zagranie młodymi zawodnikami, a jak wiemy, potrzebujemy bardzo te młode, nowe gwiazdy, nasze nadzieje i w zasadzie na tym będziemy na pewno bardzo mocno się skupiać.